Witam, to Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj obiad, czyli kilka przepisów w jednym. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić z tego krótki filmik. Zaplanowałam mielone kotlety z kapustą, puree z selera i kalafiora i do tego sałata bądź mizeria. Jeszcze zobaczę. Najprawdopodobniej sałata, bo mam dość sporo sałaty. Zaczynam od kotletów, potem zrobię puree i na końcu sałatę i obiad będzie gotowy. Całość pójdzie bardzo sprawnie i szybko, więc jeśli to brzmi dobrze, a przebitki w tle wzbudzają Wasze zainteresowanie, to serdecznie zapraszam. Dodam jeszcze, że obiad będzie niskowęglowodanowy, ale bardzo odżywczy, przepyszny i mało kto zorientuje się, że to jest jakiś, nie wiem, szczególny obiad. Przepis i składniki jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, a ja już nie przedłużam, tylko zaczynamy. Zaczynam od kapusty. Będę robiła te mielone z kilograma mielonego mięsa. Mięso pokażę za chwilę, natomiast na kilogram mięsa potrzebuję mniej więcej trzysta gramów kapusty. I mam tu główkę młodej kapusty. Ona rzecz jasna waży więcej niż trzysta gramów, więc zamiast odkroić kawałek, ja będę odrywała liście z zewnątrz. Dzięki temu ta główka, która zostanie po zdjęciu liści, dłużej i lepiej się przechowa. Zdejmuję więc zewnętrzne liście i układam je na wadze, odważając trzysta gramów. No i tu mam trzysta gramów liści, a główkę chowam na później. Kapustę kroję teraz w kostkę, czyli ja tak z grubsza szatkuję w paski, następnie w poprzek te paski kroję, skracając je w taką kosteczkę. Oczywiście, że nie jest to regularna kostka, ale chodzi o to, żeby tę kapustę dość mocno rozdrobnić. Siekam jeszcze na koniec i tu już cała gotowa. Przekładam ją teraz na patelnię bądź do większego garnka. Podlewam niewielką ilością wody, przykrywam i duszę pod przykryciem przez mniej więcej trzydzieści minut, do czasu aż kapusta zmięknie. Po tym czasie ją odcedzam i zostawiam do ostudzenia. Kiedy kapusta się gotuje, mam trzydzieści minut, więc w tym czasie przygotuję sobie bazę mięsną oraz obiorę seler i kalafior do mojego puree. Mam tutaj jedną bulwę selera, seler korzeniowy. Mój seler przed obraniem ważył około pięćset gramów. Ja będę do tego przepisu potrzebowała dwieście gramów selera już obranego, więc obieram go teraz, odważam dwieście gramów, resztę chowam do pojemnika. Przyda się na później do jakiejś sałatki czy do innego obiadu. Natomiast ten do dzisiejszego puree kroję w mniejsze kawałki i przekładam na koszyczek do parowania. Teraz kalafior. Będę potrzebowała trzysta gramów kalafiora, więc dzielę na mniejsze różyczki, starannie myję i osączam i taki osączony dokładam do selera na koszyczek do parowania. Do garnka wlewam wodę, wkładam stelaż, ustawiam koszyczek z warzywami, zamykam i gotuję na parze do pożądanej miękkości warzyw. Ja po prostu zwykle sprawdzam je czubkiem noża, jeśli nóż wchodzi gładziutko w warzywa, to są miękkie i ugotowane. Ja gotuję je w szybkowarze i zajmie mi to około dziesięć minut, w zwykłym garnku dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Czas zależy rzecz jasna od wielkości kawałków, na jakie są pokrojone warzywa. Teraz mielone mięso. Ja mielę mięso sama w domu, po czym porcjuję w takie paczuszki po trzy trzysta do trzystu pięćdziesięciu gramów i mrożę. I dzięki temu potem wystarczy tylko wyjąć jedną, bądź dwie, bądź trzy paczuszki, w zależności od tego, ile mięsa potrzebuję. Tu będę potrzebowała mniej więcej kilogram, więc trzy paczki. Zostawiam je do rozmrożenia na noc i następnego dnia jest już gotowe do wykorzystania. Przekładam je teraz do miski. Tu będę miała więcej niż kilogram mięsa, no bo trzysta pięćdziesiąt razy trzy to nie jest równy kilogram, no ale powiedzmy, że tutaj sto gramów w tę czy w tę to za dużo nie robi. Mięso mieszam, bo ja mam tutaj dwa rodzaje mięsa, mielone udka drobiowe i mielone serca drobiowe. Wbijam dwa całe jajka, dodaję sto mililitrów śmietanki, można wziąć kremówkę, dwunastkę bądź osiemnastkę. Ja dzisiaj wezmę kremówkę. Dodaję łyżeczkę soli, łyżeczkę czarnego mielonego pieprzu i siekaną natkę pietruszki, u mnie suszona, i daję łyżkę. Z grubsza mieszam, rozprowadzając składniki w masie i odstawiam na chwilę na bok. Teraz jedna mała cebula bądź pół dużej i jeden ząbek czosnku. Cebulę obieram, przekrawam na pół, po czym kroję w drobną kosteczkę lub drobno siekam. Czosnek przeciskam przez praskę, dodaję do mięsa, mieszam i tak chwilę wyrabiam, dzięki czemu ta masa będzie taka bardziej gęsta. I odstawiam na chwilę na bok, zaglądam do kapusty, odcedzam ją i na koniec dodaję odcedzoną kapustę i starannie mieszam. Z tak przygotowanej masy mięsnej formuję teraz mielone kotlety i ja ich już nie panieruję, tylko rozgrzewam patelnię z niewielką ilością oliwy bądź masła klarowanego. U mnie masło klarowane. Na gorące wykładam kotlety. Ta masa jest taka niezbyt gęsta, więc ja lubię kłaść ją od razu na rozgrzaną patelnię. Zwilżoną w wodzie łyżką kładę porcję masy, formuję okrągły kotlet, spłaszczam i powtarzam z kolejnymi. Dzięki temu nie brudzę rąk ani dodatkowych talerzy, na których układałabym kotlety do smażenia. I smażę klasycznie jak mielone na niezbyt dużym ogniu, tak żeby ładnie ścięły się od spodu i zrumieniły. I jednocześnie dochodziły w środku, tracąc surowość, dlatego ten ogień niezbyt duży, żeby mięso z zewnątrz już się nie przypiekło, a w środku byłoby jeszcze surowe. Przewracam na drugą stronę i dopiekam z drugiej. Ja daję mniej więcej po dwie trzy minutki z każdej strony. Jeśli te kotlety są płaskie, no to wiadomo, dochodzą szybciej w środku. I to już wszystkie usmażone. Z tej ilości mięsa wyszło mi dwadzieścia takiej wielkości kotletów. Jeśli robię je większe, no to rzecz jasna uzyskam ich trochę mniej. Ja zrobiłam część mniejszych, część większych. Tutaj są poukładane po trzy, tutaj po dwa, więc jak łatwo wyliczyć, dwadzieścia sztuk. To rzecz jasna nie jest porcja na jeden obiad. Ja część podam na obiad, resztę przełożę do pojemnika i będę miała na za dwa trzy dni zupełnie z innymi dodatkami obiad już gotowy. Natomiast warto wiedzieć, że świetnie się mrożą, więc po ostudzeniu można je przełożyć jakimś papierem czy folijką i wstawić do mrożenia, po czym tylko wyjmować tyle sztuk, ile akurat potrzebujemy. Teraz warzywa. Tu już uparowane. Ostrożnie wyjmuję koszyczek z garnka, żeby się nie poparzyć i odstawiam, żeby lekko odparował. Następnie do garnka, w którym będę szykować puree, wkładam moje uparowane warzywa. Dodaję sześćdziesiąt mililitrów mleka, dodaję śmietankę, może być dwunastka, osiemnastka bądź kremówka, biorę trzydziestkę, sto gramów. Ja po prostu biorę małe pudełeczko śmietanki, dwieście gramów i połówkę daję do kotletów, a drugą połowę tego pudełka do puree.
Pół łyżeczki gałki muszkatołowej mielonej bądź startej na tarce o drobnych oczkach, pół łyżeczki soli, jedną czwartą łyżeczki tymianku, oregano bądź ziół prowansalskich. Ja daję dzisiaj zioła prowansalskie. Włączam grzanie i gotuję to przez mniej więcej pięć minut, co jakiś czas mieszając. Następnie dodaję pięćdziesiąt gramów cheddara, wkruszam go tak do garnka i blenduję całość na gładkie puree. Bardzo starannie, długo, aż puree będzie maziste i takie, jakie powinno być. Coś takiego. Gorące, gotowe i świetnie smakuje jako dodatek do mięs, pieczonych warzyw czy właśnie mielonych kotletów. I teraz szybko dodatek, czyli mizeria albo sałata. U mnie sałata, sałatę rwę na mniejsze kawałki. Dodaję skyr, mniej więcej dwie trzy łyżki, sól, pieprz, suszony czosnek i delikatnie mieszam, osnuwając sałatę w skyrze z przyprawami. Z uwag praktycznych sałatę można porwać sobie na mniejsze cząstki z wyprzedzeniem, przełożyć do miski, a skyrem z przyprawami polać dopiero na końcu i wymieszać tuż przed podaniem. I obiad gotowy, można podawać. Porcja puree, kotlet jeden lub dwa, to już według uznania, i porcja sałaty. Talerz wypełniony smakowitościami, wygląda to przepięknie, pachnie obłędnie i smakuje naprawdę rewelacyjnie. Co więcej, taki posiłek, jak sami widzieliście, jest banalnie prosty do przygotowania, ale jest wyjątkowo wartościowy odżywczo, niskowęglowodanowy, więc raczej nie spowoduje takiego klasycznego uczucia senności po sytym posiłku, no i na długo utrzyma w uczuciu sytości. Smakuje wybornie i ja takie obiady naprawdę bardzo, bardzo lubię. No to kosztujemy. Tak wygląda mięso w przekroju, porcja puree. Mm, przepyszne. Mam nadzieję, że przepis się przyda i że zechcesz z niego skorzystać. Gorąco zachęcam. Jeśli lubisz tego typu dania, ale na przykład chcesz trochę zminimalizować spożycie mięsa, to zerknij na kotlety z soczewicy. Też proste i pyszne i mało kto zorientuje się, że nie ma w nich mięsa, bo są naprawdę bardzo fajnie doprawione, więc podlinkuję je dla Was gdzieś tu obok i w opisie pod filmem, rzecz jasna. No i jak zawsze w tym miejscu dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, dzięki czemu otrzymasz bezpłatne powiadomienia o kolejnych przepisach i odcinkach na kanale Skutecznie T V. No i przy okazji wesprzesz też rozwój mojego kanału, bo tak działają algorytmy i pomaga to w dotarciu z przepisem do większej ilości osób, które mogłyby z tego przepisu skorzystać. Z góry za to serdecznie dziękuję. Już subskrybującym natomiast piękne dzięki za subskrypcję i okazane w ten sposób wsparcie. Przepysznych kotletów mielonych z kapustą Wam życzę, smakowitych puree, jednym słowem pysznych, prostych obiadów. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!